Jest dwudziestego drugiego marca, godzina ósma dwadzieścia cztery. A ja właśnie odpalam motocykl, żeby się chwilę rozgrzał, bo zaraz idziemy na motopomocnych. Podobno przez noc był na przymrozek o jeden stopień, więc zaraz bardzo proszę. Dodatkowo, żeby było ciekawiej, zamarznięta woda. Nie ma to jak wiosna w Polsce. Ale co tam. Pojadę i zdam wam relację, czy warto jeździć na tych motopomocnych i czy można się tam czegoś nauczyć faktycznie.
Mind over matter.
Witajcie. dwudziestego drugiego marca miałem przyjemność wziąć udział w szkoleniu organizowanym przez motopomocni kropka p l. To szkolenie odbyło się w Gdańsku w salonie K M J Yamaha. Na ten, na to szkolenie wciąż możecie się jakby zapisać, ponieważ to szkolenie jest cały czas przeprowadzane w różnych miastach w Polsce. Trzeba tutaj wejść na stronę motopomocni kropka p l. Tam znajdziecie formularze rejestracyjne oraz miasta, w których te szkolenia będą się jeszcze odbywać w danych terminach. To już musicie sobie tutaj sprawdzić. Nie wymaga to jakichś szczególnych zabiegów, aby się tam dostać. Wystarczy po prostu tam podać swój, swoje dane, takie tam imię, nazwisko, e, e-mail i to tak naprawdę wszystko. Nie trzeba płacić. Opłata tam jest dobrowolna na fundację, więc jeśli ktoś nie chce przekazywać pieniędzy, to oczywiście za nic nie musi płacić. Ja natomiast jak najbardziej polecam to szkolenie. Może opowiem pokrótce, co na tym szkoleniu było. Było na początku takim pierwszym jakby tematem było bezpieczeństwo motocyklisty. Tutaj głównie skupiono się na ubraniach motocyklisty, ochraniaczach, jakiego rodzaju ubrania jakby występują, jaki jest ten podstawowy podział tej odzieży motocyklowej. Był prowadzony ten wykład przez Oskara Kubickiego. Jest on zawodnikiem, który no, zajmuje tam dosyć wysokie miejsca w Gymkhana motocyklowych. Następny wykład to był taka rozmowa z policjantem z Wydziału Drogowego z Gdańska. Tą rozmowę akurat od-, oceniam jakby naj-, najgorzej z tego całego kursu, ponieważ no, pan policjant nie wniósł nic tak naprawdę ciekawego, moim zdaniem. Nie wyjaśnił, nie rozwiał żadnych wątpliwości. No kiepsko to oceniam, ponieważ Żaden z takich poruszonych tematów, który dręczy tam motocyklistów, zarówno tam na przykład był temat odnośnie instalacji tych indukcyjnych na światłach, na skrzyżowaniach, no to policjant tak spróbował mi wyperswadować, że ten problem nie istnieje albo istnieje w innych miastach, no ale nie było żadnego jak sobie z nim poradzić. I inny problem, z jakim motocykliści się spotkają, to czy można jeździć między pasami, czy nie można jeździć, jak to jest, jak to traktuje policja, to też tak średnio było powiedziane. Kolejne tematy były już takie bardziej jakby tematyczne, związane tutaj z udzielaniem pomocy. Na początku kilka tam prawnych kruczków, czyli kim jesteśmy w momencie jakby udzielania tej pomocy, co możemy, co nie możemy. Następnie był następnym takim już tematem już typowo medycznym było przeprowadzanie resuscytacji krążeniowo-oddechowej, czyli udzielanie tam pierwszej pomocy, głównie u osób dorosłych. Odbywały się takie właśnie rzeczy. To wyglądało na zasadzie, że był podział na grupy i w tych grupach po wykładzie ćwiczyliśmy to, co co usłyszeliśmy, czyli w jaki sposób wezwać pomoc, w jaki sposób przeprowadzić tą akcję masażu serca, przywrócenia oddechu. Następnym takim tematem, jeśli chodzi o te bloki, to był A E D, czyli automatyczny defibrylator zewnętrzny. Tutaj również nastąpił potem podział na grupy. Było w tym podziale na grupy było potem na przykład pokazywanie, jak zdejmować kask osobie, która uległa temu wypadkowi, jak używać tego defibrylatora zewnętrznego. To są te defibrylatory, które spotkacie w centrach handlowych, tam w miejscach publicznych, na przykład na stacjach, w galeriach handlowych. Z kolejnych rzeczy, jakie tam były omawiane, to postępowanie w wypadku drogowym. Tutaj skupiono się, jak między innymi zabezpieczyć to miejsce zdarzenia, co robić po kolei, jeśli znajdziemy taką ofiarę, na przykład co zrobić z ofiarą, która tam była na motocyklu czy w samochodzie, jak zabezpieczyć to miejsce. Kolejnym tematem były rodzaje urazów, jakie, z jakimi się tam spotkamy, czyli no najczęściej tutaj urazy tutaj kręgus-, kręgosłupa, stłuczenia, obicia, złamania. Następnym takim tematem było wyciąganie z samochodu, co po prostu było również realizowane poprzez podział na grupy i demonstrowanie, jak to jest, kiedy mamy wyciągnąć taką bezwładną osobę z samochodu, co to przyznaję nie jest takie łatwe, zwłaszcza kiedy mamy wyciągnąć kogoś większego od siebie. Następnie oprócz tego jeszcze ćwiczyliśmy na przykład takie rzeczy jak wiązanie podstawowych bandażów. Takim końcowym wykładem była Pozycja i ergonomia na motocyklu, czyli tutaj była taka nauka, w jaki sposób przystosować motocykl do siebie, żeby było nam wygodnie, no i bezpiecznie podczas jazdy. Na koniec odbyło, na, kon-, na koniec tego jakby szkolenia rozdano nam dyplomy ukończenia takiego kursu. W międzyczasie oczywiście był drobny poczęstunek. Oczywi-, jak najbardziej tą imprezę oceniam na plus. Naprawdę polecam wszystkim, którzy mogą, którzy się zastanawiają, aby wzięli udział w tego typu evencie, wydarzeniu, ponieważ to jak najbardziej nam bardzo dużo daje. Wynosimy z tego mnóstwo wiedzy, tym bardziej, że no nic nie tracimy, biorąc udział w takim kursie i ten kurs naprawdę, no ja tutaj wymieniłem te rzeczy tak no bardzo szybko, bo tutaj raptem ile będę o tym opowiadał dziesięć minut, a sam kurs trwa siedem godzin, więc ja naprawdę wszystkich zachęcam, aby ja tutaj jak najbardziej zachęcam wszystkich motocyklistów, aby brali udział w taki, tego typu szkoleniach, ponieważ to jak najlepiej nam będzie zawsze służyło. E, oczywiście tutaj myślę, że warto też wspomnieć o tym, że na koniec dostaliśmy rabaty od właściciela salonu, który udzielił tam, jeśli dobrze kojarzę, trzydzieści, trzydziestoprocentowego rabatu, między innymi na odzież oraz akcesoria Yamahy. Taki miły gest i naprawdę zachęcam wszystkich do brania udziału w tego typu szkoleniach. Dzięki, pozdrawiam Was.
Jak jest powód, żeby wyjść z garażu, to czemu by tego nie zrobić?